Jaś przychodzi do domu i mówi do Małgosi. Pakuj się, przegrałem cię w karty.
Ty chamie, jak mogłeś to zrobić?
A ty myślisz, że było mi łatwo pasować z czterema asami? Jaś po 20 latach zgolił wąsy i poszedł z rana do pracy. Gdy wrócił z pracy, rozebrał się i wszedł do sypialni. Małgosia zerwała się z łóżka, uklękła przed nim, rozpięła rozporek i wzięła się do roboty. Jaś, gdy skończył, pyta się zdziwiony. Małgosiu, co to było? Małgosia spojrzała zdziwiona na niego i mówi.
O Boże, Jasiu, to ty!
Jasiu przyszedł z psem do weterynarza.
Proszę pana, proszę mu uciąć ogon najkrócej jak się da.
Ale dlaczego?
Bo tata powiedział, że przyjeżdża babcia i nie ma być żadnych oznak radości.
Dziadek karmi wnuczka, ale wnuczek nie chce jeść. Jedz ten serek, bo jak go nie będziesz jadł, to nie urośnie ci ptaszek. Całej sytuacji przysłuchuje się babcia i nagle uderza wałkiem w głowę dziadka.
Ała, za co to było? Za to, że w dzieciństwie serka nie jadłeś.
Rodzina oddała starego ojca do domu opieki. Ojciec na drugi dzień od rana zaczął się przechylać na fotelu, wpierw na lewą stronę, ale podchodziły do niego dwie kobiety i ustawiały go do normalnej pozycji. To za chwilę przechylał się na prawą stronę, ale sytuacja się powtórzyła. Szybka reakcja kobiet i dziadek znowu był przestawiony. Na kolejny dzień przyjeżdża rodzina i zaczynają wypytywać ojca. Jak ci tu, tato, dobrze? Jedzenie dobre dają? Masz spokój? Tak, wszystko w porządku, tylko nie wiem dlaczego, ale nie dają mi puszczać bąków. Siedzi gościu u dentysty. Dentysta już długo boruje mu zęba. Zachciało mu się zapalić fajkę, więc przerywa dentyście pracę i mówi: może zrobiłby pan przerwę na fajkę? Nie ma sprawy. I wyrwał mu jedynkę. Jaś z Małgosią szli do domu przez las. Zobaczyli małą łąkę. Jasiu wpadł na pomysł, żeby zrobić szybki numerek na łące. Małgosia się zgodziła i położyła się na ziemi. Jasiu wziął się do działania. Nagle słyszy.
Ach!
Przerywa i pyta Małgosię.
Małgosiu, tak ci dobrze? Nie, ktoś mi rowerem po szyi przyjechał.
Jasiu pyta mamę.
Mamusiu, ile ja mam lat? Synku, 8. Skąd o tym wiesz? Pamiętam, że urodziłam cię 8 lat temu. To było duże wydarzenie w moim życiu i to bardzo bolało.
Jasiu poszedł do ojca i pyta.
Tato, ile ja mam lat?
Ojciec odstawił browara i wyjął fajkę z ust. Podszedł do Jasia, włożył mu rękę w majtki, chwilę pomieszał palcami, wyjął rękę i mówi. 8, Jasiu.
A skąd ty o tym wiesz?
Słyszałem, jak mama mówiła.